Buddha powiedział, że pogląd jest jak ziarno. Jeżeli masz nasiono jabłka i nasiono pomarańczy, zasadzisz te dwa, to choćbyś nie wiem, jakie tutaj są metody, to ci z pomarańczy jabłko nie wyrośnie i z jabłka nie wyrośnie ci pomarańcza. Jeżeli masz pogląd światowy, to nieważne, że reszta co robisz, wyjdzie ci po prostu światowość. A jeżeli masz pogląd nibbany, że odpuszczenie jest drogą, no to wyrośnie ci to. Po prostu to będzie, do tego będziesz dokładał nawóz, do tego będziesz świecił słoneczkiem, to będziesz podlewać. Więc to ci wyrośnie, bo taki masz pogląd. I z poglądu oczywiście wyłaniają się intencje. Wyłaniają się intencje właśnie niekrzywdzenia, intencje braku gniewu i intencje wyrzeczenia. I z tego wyłania się właściwa mowa, właściwy czyn, właściwy sposób życia, właściwy wysiłek, kultywacja pozytywnych stanów, rozpuszczanie krzywdzących. Z tego bierze się właściwa pomność, właśnie cały czas transformowanie swojego serca i z tego w konsekwencji bierze się samadhi, te dżaniczne stany głębokiej medytacji. Z tego bierze się mądrość najgłębsza i z tego się bierze wyzwolenie nibbana. To jest po prostu cała kaskada efektów zaczyna się od właściwego poglądu. Jak zmieniasz swoje rozumienie rzeczywistości naprawdę, to zmienia się wszystko. Po prostu zmieniasz nasiono, o które dbasz i wyrośnie ci zupełnie inny owoc. Ajahn Punyadhammo też powiedział tak filozoficznie, że gdyby był w samsarze chociaż jeden doskonały obiekt, jeden obiekt, który ma substancję, który ma atę, który jest atta, który jest sukha, który jest naprawdę błogi i spełniający i który nie jest nicza, który jest trwały, to już dawno nie byłoby wszechświata. Bo wszystkie te transmigrujące świadomości, które w samsarze krążą od zarania eonów, miliardy miliardów istnień przez miliardy miliardów milionów lat, to każdy by już znalazł ten obiekt i by się na nim zatrzymał i by się nim nakarmił. Ale właśnie tutaj wchodzą te trzy znaki egzystencji. Każdy obiekt jest dukkha, czyli nie jest satysfakcjonujący. Każdy obiekt jest anicca, czyli nie jest trwały i jest anatta, czyli nie ma substancji. Dlatego zawsze chcesz kolejnego i nigdy nie znajdujesz spełnienia. I tylko w odpuszczeniu tego procesu jest nibbana. Dlatego właśnie Buddha uczył anatty, braku substancji, bo właśnie tym się różni od hinduizmu i znaczy no już nie chcę wchodzić w jakieś tutaj wojenki religijne, ale ogólnie rzecz biorąc Buddha <laughs> nauczał w kontekście, że atta, czyli percepcja, że tu jest boska substancja, jest przyczyną cierpienia. Dlaczego? Bo wierzysz, że znajdziesz to, co jest, co cię wreszcie nakarmi. Tak, to, co jest tym dobrem. Natomiast Buddha powiedział anatta i że nawet nibbana jest anatta. Po prostu właśnie, bo nibbana nie jest obiektem, który chwytasz, tylko nibbana jest odpuszczeniem chwytania obiektu. Nibbana jest końcem samsary, dlatego że przestajesz grać chwytanie obiektu. I Buddha nigdy nie powiedział, że bo wszystkie obiekty są warunkowane, są anicca, dukkha, anatta, są nietrwałe, nie dają spełnienia i nie mają substancji. Ale Buddha nigdy nie powiedział, że nibbana jest obiektem. Nibbana to jest stan hakaya, to jest koniec pragnienia chwytania obiektu. Więc to, co jest asankata, to, co jest nieuwarunkowane, to nie jest obiekt, tylko nieuwarunkowanym, tym najwyższym, tym w cudzysłowie najwyższym aspektem rzeczywistości jest przestanie chwytania obiektu.
I właśnie Buddha mówił, że zawsze arhanci są released by non-grasping, wyzwoleni przez niechwytanie. To niechwytanie sprawia, że jesteś wyzwolony. Dlatego oświecony umysł jest bezgraniczny, bo nie ma nic, czego się chwyta. Nie ma, jest po prostu boundless, nie ma nic, od czego się chwyta, co się osadza i tak dalej. I to się wiąże właśnie z taką głęboką medytacją buddyjską. Animitta, apanihita, shunyata, samadhi. Animitta bez obiektu, apanihita bez pragnień, shunyata bazujące na pustce. Czyli po prostu pozwalasz umysłowi w medytacji nic nie robić. Każdy obiekt widzisz w jego naturze anicca, dukkha, anatta. On nie daje spełnienia, więc niczego się nie chwytasz. Wszystko po prostu płynie. Jesteś jak teflon. Nic cię ani ziębi, nie grzeje. Totalna równowaga umysłu. To jest właśnie ten księżyc. Wszystko po prostu przepływa. Animitta, nie masz żadnych pragnień, apanihita, bo nic nie pragniesz. Nigdzie nie widzisz żadnej substancji, anatta. I przez to wszystko po prostu się, przez ten brak pragnień wygasza ten płomień. To jest właśnie nibbana. I Buddha mówi, że wtedy cała samsara się po prostu rozpuszcza. Że to, że my trwamy tutaj, to nie jest uwarunkowane tym, że jakby coś jest takiego naprawdę wiecznego tutaj. Tylko to jest cały czas podsycane naszą uwagą. Cały czas jest podsycane naszymi aktami woli, naszymi sankarami, naszą świadomością. Świadomość jest zawsze intencjonalna. Zwracasz na coś uwagę, cały czas masz pewne akty woli i tak dalej. I prawda jest taka, że nasze codzienne życie cały czas wymusza interakcję, więc cały czas ta struktura jest. Ale właśnie to jest ta magiczna, taka tajemnicza strona buddyzmu i mistycyzmu, że kiedy naprawdę w medytacji długo nie chwytasz nic, to wszystko się rozpuszcza. Wszystko staje się coraz bardziej wibracjami, wszystko coraz bardziej się, świadomość coraz bardziej staje się bezgraniczna, znikają kolejne warstwy rzeczywistości i tam jest po prostu spokój i szczęście. Więc jakby Buddha mówi po prostu odpuść wszystko. Tanhakaya, odpuść wszelkie pragnienia, odpuść wszelkie awersje, przestań się mocować ze światem. Jakie to były te słowa tego Lao Tzu tam, co Johnsona cytował, że właśnie to jest akurat taoistyczna nauka, ale że jakby brakiem mądrości jest próba rządzeniem światem i próba kontrolowania świata. A właśnie mądrością jest po prostu przestajesz się wykłócać ze światem, bo tam jest nauka, że nie możesz wygrać ze wszechświatem. Zawsze jak próbujesz się wykłócić ze wszechświatem, on zawsze wygrywa. Więc po prostu przestajesz się kłócić, przestajesz grać w tą grę, bo w tę grę nie możesz wygrać. To jest jak granie w pasjansa z talią 51 kart. Nigdy nie wygrasz, bo zawsze każdy obiekt jest dukkha, nigdy nie daje spełnienia. Przestajesz grać w grę. I w ten sposób nie możesz przegrać. <laughs> Bo nie może przegrać ten, co nie ma nic do stracenia i nie wygna cię tego, co wszędzie ma swój dom, prawda? Więc jakby nie możesz po prostu przegrać i wtedy sobie myślisz, przecież to jest strasznie dziwne, jak można tak żyć.